Już siemano, z tej strony Young Olo. Poczekajcie trochę podgłośnie. No wypadł mi z tym. Um, już siemano, z tej strony Young Olo, a dzisiaj robię reakcję na Neonft Palion Młody Cesarz. Dlatego pomyślałem coś takiego, bo mi się wyświetliło na głównej, więc takie hmm, czemu by nie zrobić reakcji? Więc robimy reakcję na Młody Cesarz. Dobra, zaczynamy. Podkład się zaczyna bardzo fajnie, bo jest taki mniej rapowy i to jest bardziej taki, taki fajny podkład po prostu.
Mów mi jak chcesz, mów mi młody cesarz. Zarabiasz hajs, zabawiaj cały kraj. Mów mi jak
Pierwsze, co mi nie, podchodzi, nie podchodzi do gustu. Teledysk, bo jest w pizzerii, mogłoby to być w innej, w innej miejscowości czy gdzieś tam, ale nawet fajnie.
chcesz, mów mi młody cesarz. Kleksiku patrz, Neo się bawi tak, yeah. Mów mi jak chcesz, mów mi młody cesarz. Zarabiasz hajs, zabawiaj cały kraj. Mów mi jak chcesz, mów mi młody cesarz.
Drugie, co mi nie pasuje w tej piosence, to jest coś takiego, że co chwilę jest ten refren i on się powtarza. Tego nie lubię w piosenkach.
Kleksiku patrz, Neo się bawi tak.
Oddycham ze świeżym powietrzem, całe twoje zdanie pieprzę. W lot ze świeżym numerkiem, bo lubię sobie kręcić beczkę.
I jeśli serio chcesz, przewiozę cię po mieście. Potrzebny szofer, bo nie mam prawka, jeszcze nie mam
Jeśli chodzi o Neona, to to jest prawda, nie ma prawa jazdy, bo, bo raz się już go widziałem, jak byłem na, wycie- na wycieczce i widziałem go po prostu i miałem z, z nim zdjęcia, ale to na innym telefonie. Więc tak, lecimy dalej.
czasu na te brednie. Chcę bawić się tu świetnie, same spojrzenia letnie. Młody cesarz wjeżdża gdzie chce.
Ej, poczekaj, czekaj, czy tu był Dave?
Chcesz, przewiozę cię po mieście. Potrzebny szofer, bo nie mam prawka, jeszcze nie mam czasu na te brednie. Chcę bawić się tu świetnie,
Tak, to jest Dave.
same spojrzenia letnie. Młody cesarz wjeżdża gdzie chce. Czasem serio mi odwala i mam chory vibe. Chcę się wyżyć, zgarnę cały staw. Młody cesarz to jest świr.
Ta zwrotka jest bardzo fajna.
Naprawdę bardzo fajna.
Robi wszystko now, yeah. Mów mi jak chcesz, mów mi młody cesarz.
Dobra.
Zarabiasz hajs, zabawiaj cały kraj. Mów mi jak chcesz, mów mi młody cesarz. Kleksiku patrz, Neon się bawi tak, yeah. Mów mi jak chcesz, mów mi młody cesarz. Zarabiasz hajs,
Jak to jest fit palion, powinien już dawno wyjść palion. Coś takiego powinno być.
zabawiaj cały kraj. Mów mi jak chcesz, mów mi młody cesarz.
Może...
Kleksiku patrz, się bawi tak, yeah.
Palion! Wjeżdża młody cesarz wreszcie. Każdy wie, kto to na mieście. Zielone banknoty w kieszeni. Samotność to moje miejsce. Życie odpalone na easy. Czy w chatnie istnieje, jak widzisz?
Yy, aha. X D.
Palion to czuje, jak myślisz? Palion oblewa się whisky! Cesarze, dwa kłopoty! To nie ludzie do roboty! Ruszają razem na łowy! Każdy krok to krok milowy! Bujam się jak Snoop Dogg.
To mi nie pasuje w tej zwrotce. On przechodzi z normalnego podejścia na agresywne i z agresywnego do normalnego. To mi nie pasuje w tym, bo to jest trochę dziwne, ale dobra.
Choć nie spalam liści. Chciałbyś być cesarzem? He? Może ci się przyśni.
Mów mi jak chcesz, mów mi młody cesarz. Zarabiasz hajs, zabawiaj cały kraj. Mów mi jak chcesz, mów mi młody cesarz. Kleksiku patrz, Neon się bawi tak, yeah. Mów mi jak chcesz, mów mi młody cesarz. Zarabiasz hajs, zabawiaj cały kraj. Mów mi jak chcesz, mów mi młody cesarz. Kleksiku patrz, Neon się bawi tak, yeah.
E, dobra, na tyle z tego, no z tej reakcji i nie zapomnijcie dać kciuka do góry, subika i po prostu subika, no i no i kurde, no i nie.